Hej, nazywam się Oliwia, a w dzisiejszym odcinku podzielę się z Tobą moją historią dotyczącą zdobycia chłopaka. Zapraszam. Więc odpowiadając na nasze pytanie, czy siłownia pomogła mi znaleźć chłopaka, uważam, że tak. Uważam, że siłownia mi pomogła znaleźć chłopaka, bo zbudowała mnie pewniejszą siebie, silniejszą, mocniejszą pod względem patrzenia, co jest dla mnie ważne i stworzenia takiej perspektywy, że w końcu Ty jesteś najważniejsza w swoim życiu, a nie ktoś. To, jak się zmieniałam dzięki siłowni, też mi pozwoliło tak naprawdę zbudować mocniejszą relację z samą sobą. Bo oczywiście w wielu przypadkach ten tytuł mógłby być troszeczkę inaczej brany pod uwagę, trochę inaczej rozumiany, na zasadzie
Zdobyłam chłopaka, dlatego że schudłam.
nie, zdobyłam chłopaka, dlatego że zmieniłam swoje podejście do samej siebie. I znowu, pamiętaj, że siłownia pomogła mi znaleźć chłopaka w tym znaczeniu, że pomogła mi znaleźć ścieżkę, drogę, po której ja chcę stąpać, po której ja chcę iść i chcę naprawdę zdobywać to, co jest dla mnie ważne. I mój chłopak to był taką dodatkową motywacją, ale też nie do końca, bo bardziej osobą, z którą cieszyłam się, że mogę dzielić tą moją pasję. Więc nie wiem nawet, czy motywacją, bo z całym szacunkiem i z miłością, którą darzę mojego chłopaka, to gdyby go nie było, to myślę, że i tak moja miłość do siłowni i do samej siebie by była na takim samym poziomie, jak gdyby go nie było. Z czasem mój chłopak pokazywał mi jeszcze więcej niesamowitych cech, które pozwoliły mi dzisiaj stwierdzić, że jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie. Nie mogę wyjść z podziwu, jak ta relacja też na mnie wpływa pozytywnie, na mój świat, na perspektywę tego, jak spoglądam na ten świat. I też mogę powiedzieć, że mój sukces zawdzięczam jemu, bo on też był tak naprawdę w moim życiu, które to życie stworzyłam sobie piękne. To życie opieram teraz na swoim szczęściu, że dla mnie ważne jest to, że się rozwijam, że chodzę na siłownię, że dbam o to, co jem i tak dalej. I dla niego tak samo. Więc dla nas były podobne wartości wpisane do takiej hierarchii tego, o czym my możemy rozmawiać, co nas fascynuje, co nas martwi, co nas zadziwia, co nas motywuje do dalszego działania, co sprawia, że dalej po prostu dajemy z siebie te 100%. Więc jak najbardziej jestem wdzięczna, że mój cudowny chłopak pojawił się w moim życiu, ale pamiętaj, że też, żebyś nie czuła czegoś takiego, że przez siłownię zdobyłam tego chłopaka. Bo jakby siłownia to jest taki Obszar, w którym ty masz się czuć dobrze, ty masz czuć, że robisz coś dla siebie, ty masz czuć tak naprawdę szczęście i satysfakcję z tego, co wykonujesz. A chłopak to jest dodatek, który jeśli tym samym się pasjonuje, to wszystko po prostu współgra. Więc pamiętaj, że rób to wszystko dla siebie, chodź na tę siłownię dla siebie, nie dla kogoś. Jasne, jakby mój chłopak często też mnie motywuje, jeśli mi się czasem po prostu nie chce pójść na siłownię przez nawet brzydką pogodę. I mówi, no dawaj, gdzieś tam pociesza mnie, że będę się dobrze czuła i odpowiadam sobie na to pytanie, czy serio chcę z nim iść. No jeśli on idzie, no to ja też pójdę, więc jestem mu niesamowicie wdzięczna za wiele, naprawdę wiele rzeczy, ale ja nie zmieniłam się dla niego, ja zmieniłam się dla siebie. I jakby w tym filmiku chcę Ci powiedzieć, że niesamowicie seksowne jest to, kiedy ktoś ma jakieś zainteresowania, kiedy ktoś ma jakieś pasje, kiedy ktoś ma miłość wobec czegoś, co wykonuje. To od razu czuć, to od razu widać, to od razu słychać. Więc ja jak widziałam u mojego chłopaka, że on ma tę pasję, którą ja również kładę na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ten taki rozwój, no to nam po prostu to w naszym przypadku to była siłownia, ale niekoniecznie będzie to tak z Tobą. Jeśli interesujesz się grami komputerowymi, na pewno też znajdziesz osobę, z którą będziesz mogła dzielić się właśnie tym tematem. U mnie siłownia naprawdę stała się ważną kwestią, bo zmieniła mój sposób myślenia o samej sobie. Udowodniłam sobie, że to wszystko, co osiągnęłam, jestem w stanie zrobić, bo wierzę w siebie, bo wiem, że jestem na tyle dobra, bo wiem, że po prostu potrafię. Więc podsumowując, czy mojego chłopaka zdobyłam dzięki siłowni? Tak, ponieważ zmieniłam swój mindset. Siłownia mnie pochłonęła i dzięki temu też stałam się innym człowiekiem i dzięki temu jakby można powiedzieć, że znalazłam chłopaka, który też się tym interesuje. Ale pamiętaj, że ja nie zrobiłam tej zmiany dla niego, tylko dla siebie. Też pewnie ciekawi Cię sam fakt, czy da się znaleźć fajną osobę na siłowni. To też uważam, że tak. Też już jakby pomijając sam fakt mojej historii miłosnej z moim chłopakiem, to miałam wiele sytuacji, w których faktycznie Mężczyźni do mnie podchodzili, zagadując o właśnie Instagrama, o jakieś po prostu zaproszenie na randkę, na wyjście, albo jakiś tam delikatny flirt i tak dalej, i tak dalej. Więc samo miejsce na siłowni też jest, uważam, miejscem, w którym możesz znaleźć tą drugą osobę. Jeśli to też Cię interesowało oczywiście, ale gdzieś tam wydaje mi się, że po tytule mogło Cię zainteresować, dlatego dodaję taki element. Na sam koniec tylko pamiętaj, że warto się dla siebie zmieniać, a nie dla kogoś. Mój filmik nie miał na celu w żaden sposób jakkolwiek zrazić do takiego kwestionowania, czy ja powinnam się zmienić dla kogoś, czy ja powinnam pójść na siłownię, bo tam będę miała szansę. Nie, tam będziesz miała szansę, ale nie w znalezieniu chłopaka, tylko w znalezieniu silnej siebie. A jeśli przyjdzie do tego chłopak, to jest taki, nazwijmy to,
Dodatek.
ale nie Twoje główne założenie, nie Twój cel. Z tym na dzisiaj Cię zostawiam. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Jeśli materiał Ci się spodobał, to będę wdzięczna za łapkę w górę, za subskrybowanie mojego kanału i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.